Witajcie! Być może obiła się komuś o uszy nazwa Modlitwa24. To inicjatywa, która, no cóż, po cichu rośnie w siłę i jednoczy ludzi w całej Polsce we wspólnej sprawie. No to dzisiaj przyjrzymy się jej z bliska, zobaczymy, o co w tym wszystkim chodzi, skąd się to wzięło i jak właściwie każdy może do tego dołączyć.
I spójrzmy, właściwie to jedno zdanie od organizatorów, ono mówi prawie wszystko. Ale rozbierzmy je na części pierwsze. Mamy tu nieustanną modlitwę, to brzmi jak taka duchowa sztafeta, coś, co trwa bez przerwy. No a potem to drugie, kluczowe sformułowanie, zawierzenie dwóm sercom. To nie jest taka zwykła prośba, o nie. To jest coś znacznie głębszego, taki akt totalnego zaufania. I właśnie te dwa filary, można powiedzieć, dźwigają całą tę inicjatywę.
No dobrze, to zacznijmy od samych podstaw. Skąd to się w ogóle wzięło? Co było tą iskrą, która dała początek całemu ruchowi i jaki jest jego cel?
Słuchajcie, to nie jest tak, że ktoś usiadł w sali konferencyjnej i wymyślił plan. Absolutnie nie. Organizatorzy sami mówią, że to wszystko wykiełkowało tak bardzo organicznie. Po prostu z potrzeby serca. Była to taka spontaniczna, autentyczna reakcja na to, co dzieje się wokół nas. Coś, co zrodziło się z prawdziwej troski.
Okej, a teraz wejdźmy głębiej. Dotknijmy samego serca tej inicjatywy. Bo za tym jednym, potężnym słowem zawierzenie kryje się naprawdę sporo.
Tak, zawierzenie. To jest słowo klucz. Warto pomyśleć o tym nie jako zwykłej modlitwie, ale, no właśnie, jako takim głębokim akcie powierzenia czegoś. To trochę tak, jakby ktoś symbolicznie przekazywał klucze do losów całego kraju w ręce siły wyższej z prośbą o opiekę. Jeśli to zrozumiemy, to tak naprawdę zrozumiemy sens całej tej idei.
I właśnie tu dochodzimy do sedna ich wiary. Oni naprawdę wierzą, że ten cały akt zawierzenia to nie jest tylko jakiś symbol. Spodziewają się czegoś realnego, namacalnego. Oczekują prawdziwych zmian, triumfu dobra, który, jak sami mówią, jest już bardzo blisko, tuż za rogiem.
Co ciekawe, ten ruch nie wziął się znikąd. On jest naprawdę głęboko osadzony w polskiej duchowości i historii. Zobaczmy, odwołują się do postaci takich jak święty Andrzej Bobola, czerpią siłę z wieków tradycji. To jest takie bardzo świadome połączenie tego, co dzieje się teraz, z całą przeszłością narodu.
No dobrze, to wszystko brzmi wzniośnie, ale zejdźmy na ziemię. O co konkretnie chodzi w tych modlitwach? Jakie są te główne cele?
No to spójrzmy. Mamy tu cztery takie główne intencje. Pierwsza to jest, można powiedzieć, bardzo ogólna prośba, żeby w Polsce działo się zgodnie z wolą Bożą, żeby kraj szedł właściwą drogą. Druga intencja skupia się już na przywódcach. Chodzi o mądrość dla nich, ale też o to, żeby w ich sercach obudziła się miłość do ojczyzny. I na koniec jest coś bardzo osobistego. Prośba o ochronę przed złem. I to zarówno dla rządzących, jak i dla każdej polskiej rodziny.
A jeśli kogoś to zainteresowało, to teraz zobaczmy, jak proste jest dołączenie do tej, nazwijmy to, modlitewnej sztafety.
I to jest genialne w swojej prostocie, bo nieważne, czy ktoś woli modlić się w ciszy własnego domu, czy może czerpie siłę ze wspólnoty w kościele, dla każdego jest tu miejsce. Tu chyba mniej chodzi o to, gdzie fizycznie się jest, a bardziej o to poczucie duchowej łączności z tysiącami innych osób.
No właśnie. I co więcej, nie ma jednego, jedynego słusznego sposobu na udział. Czy to będzie msza święta, czy różaniec, koronka, czy nawet jakieś osobiste wyrzeczenie. Wszystko jest tak samo ważne. Ta otwartość jest kluczowa. Liczy się intencja, a nie sztywne trzymanie się jakichś zasad.
A teraz chyba najbardziej przystępna rzecz w tym wszystkim. Minimum 10 minut. Pomyślmy, to jest często mniej czasu niż zajmuje nam wypicie porannej kawy albo przejrzenie mediów społecznościowych. To sprawia, że naprawdę trudno powiedzieć nie mam czasu. Wygląda na to, że jest to celowo tak pomyślane, żeby każdy, nawet najbardziej zabiegany człowiek mógł znaleźć na to chwilę.
Dobrze, to podsumujmy. Do kogo właściwie jest skierowane to zaproszenie?
Odpowiedź jest banalnie prosta. Do każdego. Jeśli komuś leży na sercu dobro ojczyzny i po prostu wierzy, że modlitwa ma moc, to drzwi stoją otworem. Tyle. Żadnych innych warunków, żadnych dodatkowych kryteriów.
A sam proces dołączenia? Też bardzo prosty. W zasadzie dwa kroki. Pierwszy, wybrać sobie jeden konkretny dzień, który będzie poświęcony tej modlitwie. Drugi, po prostu zgłosić to przez formularz w internecie.
I jeśli po tym wszystkim ktoś poczuł, że to jest coś dla niego, to następny krok można zrobić właśnie tutaj. Wystarczy wejść na stronę modlitwa24.com.pl, tam jest i formularz, i wszystkie pozostałe informacje.
I wiecie co? To wszystko prowadzi nas do takiego szerszego pytania. Bo tak naprawdę, niezależnie od osobistych poglądów i wiary, jaką rolę w dzisiejszym świecie odgrywają takie inicjatywy? Czy to jest siła, która łączy ludzi, źródło nadziei, a może coś zupełnie innego? Myślę, że to jest coś, nad czym każdy z nas może się na chwilę zastanowić.
Walkę o ludzkie dusze.